Elo, z tej strony Lubię Placki Combo X D. Mm, I dzisiaj będziemy grali w Phasmophobię. Czwarty odcinek. <sighs> No jakby to powiedzieć, no po prostu piękne, piękne. Że ta seria się tak przyjęła, szczególnie trzeci odcinek i uwaga, zgadnijcie co. Zgadnijcie kurde co. Mm, wbiliśmy trzydzieści subów! Aplauz, aplauz, nie no żartuję. Yy, bardzo się cieszę z tego, że bierzemy znowu Camp Rewind. Mm. Więc no. Kurde, źle. Dobra. Wróć, przecież jest gotowy. Czy dodałem moje itemy? Teraz dodałem.
Startujemy!
<sighs>
All right, we're here.
Temperatura.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Latarka. Tu coś.
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
I może... Nie może, tylko na pewno. Fotograf. No nie. Nie, nie rusza się tutaj nic. Tu też nie. Mamy pokój, sprawdzimy, czy mamy freezing. Dlatego zrobiłem zdjęcie. Nie ma freezingu. Nie, na szczęście chyba nie ma. Czy nie na szczęście. <clears throat> Niestety nie ma freezingu. Ej, ej, ej! Podejrzany ten duch. On mi się bardzo nie podoba. Mm. Ultrafiolet.
Lecimy po większość. Przez serię odcinków, przez serię odcinków, Jezus Maria. Przez cztery odcinki nauczyłem się bardziej grać w Phasmophobię. Nie będę kłamać. No bo wejdźcie sobie w pierwszy odcinek, wejdźcie sobie w ten odcinek. Znaczy nie musicie wchodzić w ten odcinek, bo teraz go oglądacie. Czasami po prostu nie myślę. Czy wszystko jest ustawione? Wszystko jest raczej ustawione. Mhm, dobra. M F. Coś jeszcze, coś jeszcze muszę. O, czujnik, dobra. Okej. Coś jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Czujnik mamy. No czy on taki aktywny jest? Spirit Box. Mam wszystko. Jeszcze wezmę krucyfiks. Na wszelki wypadek. Bo ni- nigdy nic nie wiadomo, nie? Dobra, spróbujmy. Chyba się denerwuje. Chyba się denerwuje. Bardzo mu się nie podoba. Bardzo mu się nie podoba, że gadam do niego Spirit Boxem. Bardzo mu się nie podoba. Oj, mnie nienawidzi. Stop! Ja po prostu głupi jestem. Nie mam... To nie ja. Tym razem.
Chyba będzie mnie dener-, raczej zaraz się zdenerwuje bardzo na mnie. Więc wiecie, co ja zrobię? Poczekam na tego frajera tutaj. Zapomniałem przypomnieć, jeśli chcecie, jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Czy nawet wręcz proszę, proszę, bo dużo było subskrypcji. Ostatnio dwie. To jest naprawdę dobry wynik. Naprawdę jestem za to wdzięczny osobom, które mnie zasubskrybowały. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny, że próbują mnie... Nie próbują, one mnie wspierają. I tak. Miałem sobie wykreślić mroźne temperatury. Na sto procent ich nie będzie. Spirit Boxa miałem sobie wykreślić. I to chyba wszystko. Jestem... Jestem debilem. Idę. Mam go w dupie. Oficjalnie mam go w dupie, nie? Piątka! Kurde, zdenerwował się skubany. Skubany się zdenerwował. Szczerze zdenerwował. O Jezu! Kurde, agresywny jakiś. Mm, piątka. E M F pięć. Może tak, nie wykreślajmy Spirit Boxa, na razie nie wiem. Popatrzmy sobie na chwilę na Projektor Dots. No to war-, warto, warte uwagi jest. Popatrzymy sobie na orby. Też. Bo to też jest ważne. Znaczy... Hmm, to też jest jeden z dowodów, nie? Ale orbu chyba nie ma. I jeszcze chwilę. Jeszcze trzydzieści sekund około. Poczekam sobie i... Jak nie, to po prostu nie będę przynudzać i będę iść tam do tego frajerasa. Ale ogólnie, jak już jesteśmy, no to filmik tamten bardzo się przyjął, według mnie. sto dziesięć, sto dwanaście wyświetleń to nie jest... To nie jest mało, naprawdę. Chwila. Jeszcze popatrzę chwilę.
Okej. Nie, nie ma orbów. Nie ma orbów. Pojawiłyby się dawno. Nie chcę chyba. Mm, orbów raczej nie ma. Bo dobrze widać, bez mgły akurat. Więc... Przepraszam. To ja spokojnie. I straszył mnie. Nie ma ghost, nie było ghost eventu. Nic nie mówiłem jak coś, bo dużo filmików po prostu nie słychać mnie. Po pierwsze zgubiłem książkę. No mi dwóch. Może być Gorygo, więc musimy czekać. Jeśli pojawi mi się przez kamerę projektor D O T S, to to będzie Gorygo. A no ile można, nie? Żeby tak, że będzie widać jego sylwetkę, nie? Tutaj o, przejdzie jak. Będzie go widać. Mm. Ultrafiolet nie sądzę. Sprawdzałem nim. Choć nie, nie sprawdzałem nim. Spirit Boxa nine, nine, nine. Spirit Boxem dosyć minuty nawalałem. Więc raczej nie będzie go. Znaczy, o! Czujnik był. I prawdopodobnie to nie jest projektor D O T S, bo za długo czekaliśmy, więc został nam Myling. Jeśli Myling mnie zmylił, <laughs> przepraszam bardzo. Ultrafiolet, no nie wiem, czy będzie ultrafiolet, ale chyba go nie sprawdzałem, więc... No cóż. No ciężko mi to robić. Nie jestem pusią ani niczym, ale po prostu wykreślam sobie te wszystkie, bo to na logikę biorę. Orbów nie było, nie było, patrzyłem. Mroźnych temperatur nie było, widzieliście sami. Spirit Boxa próbowałem z minutę. Projektora D O T S przeszedł trzy razy i nie było, więc po prostu... Po prostu nie wiem, jak nie będzie tego, albo po prostu E M F pięć mnie strollowała.
Jak tak, to zabiję po prostu tego ducha, nie? To była tak to czwórka, ale ja patrzyłem i była piątka, przepraszam bardzo. Więc musi być. Gory go.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Za przeproszeniem bowiem, ten debil, ten pierdol... <clears throat> pieprzony kastrat nie pokazał mi się, mimo to, że stałem równo na kamerach przez dwa... Kurde, dwa! Y, przez... Y, co? O, ultrafiolet. Okej, ultrafiolet był, nie sprawdzałem, no. Y, wracając. Dwie, przez dwie minuty. Przez dwie minuty przyszedł. Cały czas lazł, nie? To po prostu hit jest. Patrzcie na moją kolekcję. Piękna jest. O, tablica Ouija jeszcze jest. No bo grałem, grałem z moim kolegą. Może się pojawi na odcinku, może nie, ale tego już nie mogę zdradzić. Ale no, no to chyba to byłoby na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I naprawdę jeśli zasubskrybujecie albo dacie chociaż łapkę w górę, albo żeby chociaż to jedno wyświetlenie, naprawdę dużo mi dużo mi pomoc dacie. Naprawdę dużo. Więc naprawdę pamiętajcie, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A ja się odmeldowuję. No, nie, to, to głupio zabrzmiało. Po prostu... Czekajcie. Co? Ghost Huntu. Aha. A jeszcze jeden easter egg. Jeśli sobie podniesiecie YouTube'a, to tutaj jest kobitka. Ale no. Już mniejsza. No to to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i pa.